W naszym życiu niektóre rzeczy powtarzają się cyklicznie, tak jakby zatoczyło coś cały krąg. Kiedy patrzę na jedzenie i ciało, to właśnie czuję, jak zatoczył się taki krąg. Pamiętam, jak wiele lat temu tworzyłam swoje przepisy. Śledziłam je w aplikacjach, skrupulatnie pilnując, czy trzymam się tego, co ustaliłam. Gotowałam, ćwiczyłam, wkładałam tam bardzo dużo energii. Kiedy nie widziałam rezultatów, byłam zła. Kiedy były odwrotne od zamierzonych, czyli na przykład tyłam, nie mogłam sobie tego wybaczyć, ani tym bardziej zrozumieć, dlaczego tak jest, skoro tyle robię w tym temacie. Objadanie się pojawiało się coraz częściej, a ja krytykowałam siebie jeszcze bardziej. Później dusza poprowadziła mnie dalej w świat i zaczęłam pracować wewnętrznie, nad zmianą przekonań, ze swoimi emocjami, myślami. Dało mi to dużo ulgi. Poczułam, że to ogromna radość, że kiedy zadbam o myśli i emocje, jedzenie staje się bardziej intuicyjne. Nie muszę go kontrolować. Cieszyłam się, że jest mi lżej, bo wyjście z tej męskiej energii, ciągłego osiągania konkretnego rozmiaru, wagi czy ważenia to nie było nic przyjemnego. I to był wreszcie czas na balans. Trochę tak jak tam poszłam za bardzo w jedną stronę, tak trzeba było odbić teraz w drugą. I w tym było mi dobrze, ale do pewnego momentu. Pracowałam dalej ze sobą i kierując się kobiecą intuicją, wciąż pracując ze sobą nad zmianą przekonań, poczułam w pewnym momencie, że ten sposób odżywiania to nie jest coś, co mnie wspiera, coś, co mnie karmi ani współgra ze mną. I tak przyszedł czas na wypośrodkowanie tego. I wtedy zainteresowałam się jeszcze bardziej swoim zdrowiem i ciałem. Zaczęłam mu pokazywać, że w ten sposób zależy mi na nim jeszcze bardziej. Po tym, jak wiele przeszło stresu i ile się działo w pracy, w relacjach, jedzenie i ciało często nie było na pierwszym miejscu i pomyślałam, a co jeśli podejdę do niego w bardziej łagodny, kobiecy sposób? Co jeśli jestem godna najlepszego jedzenia, chcę jeść z przyjemnością i spokojem, cieszyć się posiłkiem jak królowa, bez pośpiechu, a nie byle jak. I dziś, kiedy stoję w kuchni, uśmiecham się i tworzę przepisy intuicyjne z kompletnie innymi intencjami, które przepełniają mnie miłością, z odrobiną liczb, ale bez lęku o to, czy przytyję. Cieszę się tym, co robię dla siebie i dla swojego ciała. Jestem mu bardzo wdzięczna za to, że mnie tyle prowadziło.
I robiło to po to, aby wreszcie dostać to, czego potrzebuję. I zrozumiałam, że ciało chce mnie wspierać, ale potrzebuje do tego odpowiednich składników, zadbanej gospodarki hormonalnej oraz zdrowych jelit, aby miało moc i żebym ja mogła iść dalej po swoje marzenia. I każdy ten etap był dla mnie ogromnie ważny. Jestem dumna z siebie, że przeszłam przez nie krok po kroku, a teraz jestem wdzięczna, że wróciłam do domu, bo tak właśnie czuję się w swoim ciele. Kocham moje ciało i wiem, że to, jak wyglądam, to skutek uboczny tego, z jaką intencją podeszłam do siebie i do relacji z jedzeniem. I tak stojąc tu i krojąc warzywa, dopiero teraz widzę, jak zatoczył się ten krąg i domknął z miłością. Życie jest niesamowite.